Słuchajcie, kanał TVN Gra za 33 sekundy się skończy. Za pół minuty. 25 sekund. I kończymy. 20 sekund, słuchajcie, i koniec kanału. Jest zwycięzca! Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jak masz na imię?
Ola.
Olu, strasznie się cieszę, że to właśnie ty, bo wiem, że jesteś graczem, który często z nami gra i często wygrywa. Powiedz mi, jakie to słowo?
Encyklopedia.
Oczywiście, że tak, Olu. Strasznie serdecznie ci gratuluję. I brawa otrzymujesz.
Dziękuję bardzo.
Bardzo cię proszę i po raz ostatni. Bardzo serdecznie cię pozdrawiam.
Ja również pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, ja się już z wami żegnam i naprawdę dziękuję jeszcze raz wszystkim. Do widzenia gdzieś tam. <laughs> Cześć.